Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie bliźnięta na kanale Kota w Pierniku w tarocie tygodniowym na tydzień od 31 sierpnia do 6 września. Dla wszystkich znaków już zrobiłam, jeszcze nie ma tych filmików, one się ukażą dziś. Dziś jest sobota, więc już te rozkłady są porobione. Bliźnięta były jako ostatnie, nie wiem czemu w ogóle, nie pytajcie mnie. Kochani, karty mam potasowane. Mam nadzieję, że to czytanie do czegoś Wam się przyda. Ono nie będzie długie, wiecie, nie będzie długie. Postaram się je jak najszybciej tutaj Wam przekazać, to co do Was idzie, kochani. I sprawdźmy. Energia tego tygodnia u Was. Diabeł. Ktoś już chyba miał diabła w tym tygodniu. Tu wszelkiego rodzaju uzależnienia, wszelkiego rodzaju zniewolenia. Zwróćcie uwagę, czy ktoś wami nie manipuluje, czy ktoś Was do czegoś nie namawia za bardzo, czy ktoś Was nie kusi na jakąś wycieczkę, podróż i tak dalej, i tak dalej. I w tle karta sprawiedliwości, tak? Czyli wszystkim porówno. Kierujcie się rozsądkiem, kierujcie się rozsądkiem przy podejmowaniu decyzji, które mogą Was właśnie w tym tygodniu doprowadzić do tego diabła, nie? Do tego jakiegoś takiego uzależnienia od czegoś, do spętania czymś, do takiej sytuacji, w której możecie poczuć się nagle, że wpadliście w jakąś pułapkę, do jakiejś manipulacji. Nie pozwólcie sobie na żadnego rodzaju manipulację właśnie w życiu, w tym tygodniu oczywiście. Przyjrzyjcie się też, czy tak jak powiedziałam wcześniej, czy ktoś Was czymś nie kusi, tak? Ale na pewno możecie mieć w tym tygodniu genialne poczucie humoru, możecie tutaj też mieć taką potęgę twórczą, możecie tutaj też mieć taką siłę napędową do czynienia albo dobra, albo zła, bo to oczywiście ta karta może o tym mówić. To jest taka pasja życia w tym tygodniu. Tutaj też jest dużo zmysłowej energii, tak? Bo przyjrzyjcie się, to jest taki zmysłowy taniec, tak? Shadow dance, czyli taki mroczny taniec trochę. Tutaj też zwróćcie uwagę na swoją seksualność w tym tygodniu. Tutaj możecie mieć dość spore powodzenie w sferze materialnej w życiu, więc może się Wam ten tydzień okazać całkiem owocny i No może przynieść Wam coś też fajnego, dobrego, bo to nie powiedziane, że karta diabła musi być tylko kartą oczywiście złą. Ale jeśli miałaby się tutaj u Was zrealizować w jakikolwiek sposób negatywnie, tak jak powiedziałam, zwróćcie uwagę, czy ktoś Was do czegoś nie kusi, nie namawia, nie próbuje Wami manipulować, nie odbiera Wam też kontroli nad życiem, tak? Więc na to zwróćcie uwagę, albo nie próbuje Was uzależnić od siebie. Wy w tym tygodniu, kochani, śmierć. Wy chcecie jakichś zmian. Wy chcecie tutaj jakichś zmian, wy chcecie czegoś innego. Wy chcecie odejść od jakichś starych schematów. Może właśnie jakaś ta energia diabła ciągnie się u Was już jakiś czas i Wy będziecie chcieli właśnie wyjść teraz z tego, odpuścić sobie całkowicie tego diabła, tak? To zniewolenie, to kuszenie. Karta śmierci jest symbolem zmian. Ona mówi o konieczności odejścia od czegoś starego, od czegoś, co należy do przeszłości. I teraz ta zmiana, która może nadejść, może być nieoczekiwana, może być przymusowa, może być dobrowolna. To wszystko jest zależne od tego, w jakim Wy jesteście punkcie w swoim życiu, w jakich sytuacjach się obecnie znajdujecie i jak Wy to odczuwacie. Czy ta energia jest dla Was pewnego rodzaju zniewoleniem, czy jest dla Was czymś miłym i przyjemnym i nie powoduje u Was pewnego rodzaju toksyczności w Was, tak? Gdzie się nie wytwarza jakiś kwas. Na pewno tutaj możecie być cierpliwi. Karta śmierci mówi o takich ludziach, którzy nie boją się zmian, którzy są otwarci, których bardzo trudno jest pokonać. W ogóle może są nie do pokonania. No przecież śmierci nie idzie pokonać, tak? Tak logicznie myśląc. Tutaj jeśli chodzi o Was, możecie być też dosyć trudni w tym tygodniu. Trudno będzie do Was dotrzeć. Możecie naprawdę emanować jakąś ciekawym spojrzeniem na życie. Coś takiego ja tutaj widzę. Może też rzeczywiście będziecie potrafili odciąć się od wszystkiego, co Wam będzie przeszkadzało, co Wam wyda się toksyczne i zniewalające. Co zaakceptować? Co zaakceptować, kochani? Pazia denarów.
Może swoją pewną drobiazgowość i czepialstwo do pewnych rzeczy, bo paź denarów jest oszczędny, jest drobiazgowy, jest, że tak powiem, taki systematyczny, rzetelny, może mniej troszkę albo z mniejszą jakby energią niż rycerz denarów, bo to wiadomo, rycerz już jest bardziej dojrzały od pazia, więc tutaj naprawdę zaakceptujcie to, że możecie mocno stąpać po ziemi w tym tygodniu, tak? Zaakceptujcie to, że mogą przyjść do Was jakieś szanse na wzbogacenie się. Tym bardziej, że macie tego diabła. Zaakceptujcie też to, że musicie być w tym tygodniu konsekwentni w dążeniu do celu. Może niektórzy nawet będą wykazywać się cechami takimi jak gospodarność i umiejętność zarządzania swoim groszem. Wy tutaj się nie będziecie odrywać od ziemi. I to trzeba zaakceptować, to trzeba do siebie przyjąć. Skupić uwagę na pewnych prawach naturalnych, które kierują rozmnażaniem naszych dóbr materialnych, nie? Więc przyjmijcie to, po prostu przyjmijcie to. Co odrzucić od siebie, z czego się pozbyć? Księżyc. Myślę, że takiego ckliwego myślenia, takiego błądzenia po omacku, takiego może czepiania się rzeczy, które gdzieś tam nasuwa ta intuicja, ta podświadomość, ale one są takie nieczyste, takie niejasne, takie nie dość sprecyzowane, więc myślę, że tutaj tego się pozbądźcie. Myślenie jak najbardziej, ale nie takie, które będzie sprowadzało na Was jakieś manowce, tak? Żeby ono Was nie sprowadziło na manowce, właśnie. Coś takiego. Żebyście gdzieś nie zabłądzili, żebyście nie poszli nie tą ścieżką, którą powinniście. Jaka jest, kochani, rada dla Was na ten tydzień? 6 buław. Bądź zwycięzcą, zdobywaj to, czego chcesz, odcinaj się od tego, czego chcesz, zatriumfuj, pokaż siebie światu, pokaż siebie ludziom, pokaż, że <clears throat> jesteś na przykład bardzo odważny, czy że potrafisz coś zrobić, że potrafisz odciąć się od tego, co jest dla ciebie stare, zużyte, przeżyte, ale i toksyczne i zniewalające. Pokaż się światu, pokaż, że potrafisz to zrobić, pokaż, że jesteś w stanie to zrobić, nie? To jest, ja tak przynajmniej odczytuję tą kartę na pozycji rady. Szóstka buław to jest karta zwycięstwa i ona tutaj rzeczywiście może Wam mówić o tym, żebyście byli w stanie w tej chwili zaoferować też innym swój sukces. O, może tak też nawet, nie? Swój sukces. Podzielcie się swoim sukcesem z innymi. Może są osoby wśród nas, które wychodzą właśnie z jakiegoś nałogu, tak? Z jakiegoś uwiązania. I im się to udaje, więc podzielcie się tym z innymi. Jak do tego doszliście? Jaka była droga do tego sukcesu? W jakim stopniu poradziliście sobie z tym, że rozwialiście dręczące Was jakieś wątpliwości? Jak to się stało, że w tej chwili jesteście na etapie tego, że wszystkie sprawy nabrały korzystnego obrotu dla Was? Nie? Podzielcie się tym, podzielcie się. Opowiedzcie o tym innym. Kochani, z mojej strony to byłoby wszystko. Czytanie jest, tak jak mówiłam, króciutkie, więc dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam na inne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.